Cześć, witam Cię w następnym odcinku, a tym razem będzie... Co słyszą nastolatkowie? Jako że jestem nastolatkiem, to stwierdziłam, że nagram sobie taki odcinek, więc lecimy. Prowokujesz chłopaków, jak ty się ubierasz. A ty taka chuda jesteś, zjedz sobie zupki. Zupka zawsze dobra. To co chcesz, rosołek czy pomidorową? Ostatnio tak się zaokrągliłaś. Tak, tak. Wytłumacz mi, dlaczego ty masz takie słabe oceny. Ja miałam dużo lepsze. Co to ma być? Jeszcze ci się zmieni. Naprawdę. Wiem, co mówię. Idź już spać. Ty wiesz, która jest godzina? Jesteś tylko dzieckiem, co ty możesz wiedzieć. A ty znowu coś chcesz. Radź sobie sam. I co ty byś beze mnie zrobiła? Zachowujesz się gorzej niż trzylatek. Oddawaj ten telefon. Już. Masz robić to, nie, co ci każę, a nie to, co ty chcesz. Jestem twoją matką, rób to, co ci każę. Jakie ty masz w ogóle plany na życie? Co ty zamierzasz robić? Jesteś za młoda, żeby się malować. Niszczysz swoją cerę. Nie pyskuj do mnie! Nie masz za grosz za szacunku. Otworzą ci się oczy, gdy mnie się zamkną. Urodziłam cię, coś mi się od życia należy. Chodź mi pomóż. Jakim cudem ty masz z tego dwa? Przecież mówiłaś, że wszystko rozumiesz. Zawiodłam się. Serio, zawiodłam się. Idziemy do kościoła. Jak to nie idziesz? Idziesz! Co wymyślasz? Nie przeszkadzaj, rozmawiam teraz. Rączek ci Bozia nie dała? Ja wiecznie żyć nie będę. Nie będę wszystko za ciebie robić. Rączki. Jak ty się ubierasz? Wyglądasz jak jakaś satanistka. Ale wyrosłaś. Przedtem taka mała, a teraz taka pannica. Taka piękna. Jak zwykle dramatyzujesz. Wstawaj! Już szósta! Wstawaj! Po szkole od razu wracasz do domu. Zaplanowałeś sobie wyjście ze znajomymi, nigdzie z nimi nie idziesz. Zwłaszcza z nimi. Tak. Wracasz do domu od razu. Nie zadawaj się z nimi, nie są odpowiednim towarzystwem dla ciebie. Zacznij czytać książki, a nie ciągle siedzisz przed tym ekranem. Książki ci coś dadzą, a ekran nie. Ubierasz się jak siódme dziecko stróża. Co z tobą nie tak? Niszczysz sobie życie, kochanie. Nie, ja tylko mówię. Ja tylko mówię. Nie poprawiaj mnie, wiem lepiej. Jestem starsza. Co ty robisz? Daj, przecież robisz to źle. Przecież to nie jest aż takie trudne. Ogarnij się i nie mają gorzej. Ja, twoja mama. Mamy gorzej, przecież my pracujemy, ty jesteś dzieckiem, ty się ciesz. Przecież ty masz jeszcze łatwo. Dorośli tu mają trudno.
I to koniec tego jakże ambitnego odcinka. Mam nadzieję, że wpadniesz na mojego Instagrama, zasubskrybujesz i zalajkujesz, a także możesz wpaść na moje inne odcinki. Będę Ci za to bardzo wdzięczna. A teraz bajo! Ja nie mogę, ale światło. No po prostu genialnie. Mm.